Szczegóły budowy naszej przyczepki. Poza oczywiście normalnym złączem trzynastopinowym, specjalnością jest tutaj trzyna-, e, złącze NATO czterysta ampe-, czterystoamperowe, które jest używane przez nas do ładowania akumulatora, który znajduje się wraz z innymi technikaliami w połowie skrzyni z przodu, czyli mamy akumulator, Webasto, kompresor do kół, kompresor do zawieszenia, bezpieczniki oraz ładowarka D C D C ładująca akumulator. Dodatkowo jest pompka wody, która sobie ciągnie wodę ze zbiornika, ze zbiornika pod przyczepą. Dalej są, dalej jest prysznic, odciągany na taką dłu-, odległość, aby spuszczony nie zawadzał o błotniki. Miejsce na jedzenie naszego psiura. Drugie miejsce na jedzenie naszego psiura. Koła wielkości takiej jak w ciągniku, więc nie musimy wozić więcej niż jednego zapasu. Z tyłu miejsca mocowania na sprzęt kibelkowy i na śmieci. Z przodu markisa, podnoszony dach, pod, na którym, pod którym śpimy, gdyż cały dół jest za-, zajęty przez naszego psiurka. Tu mamy lodówkę, skrzynia na wszystko. Jak widać, bardzo pojemna, bardzo przydatna.
Wchodzimy na salony. Salony przed wszelkimi insektami chroni moskitiera. I tu mamy tak szafeczki, włącznie z szafką, którą my przeznaczamy akurat na gary i patelnie. W kanapie są dwie szafki plus jedna szuflada, czyli miejsce całkowicie wykorzystane do pakowania. Nawet schody prowadzące do sypialni są spożytkowane jako szafka, stacja ładowania wszelkiego sprzętu. Kanapa, no cóż, <laughs> ka- kanapę zaanektował nasz pies, ale parter jest tak zaprojektowany, że w razie sztormu, który już przeżyliśmy, możemy spać na dole bez rozkładania górnego namiotu. A po schodkach udajemy się do naszej alkowy, czyli do sypialni, bardzo obszernej.
No i generalnie willa dwupiętrowa. Oczywiście ta kratownica, na której śpimy, jest również podnoszona do góry, że możemy na stojąco <clears throat> sobie tutaj funkcjonować na parterze. To nasza kuchnia zewnętrzna zakupiona od Maturi, gdyż wychodzimy z założenia, że nie ma potrzeby wymyślania koła od nowa. Jest to bardzo funkcjonalny sprzęt, który się sprawdził w przyczepce wypożyczonej przez nas w ubiegłym roku. Jesteśmy po prostu w tym zakochani. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, że w przeciwieństwie do większości przyczy-, przyczep offroadowych nie mamy otwieranej zewnętrznej szafki z tyłu. Jest to podyktowane tym, że zyskujemy bardzo dużo miejsca z przodu, ponieważ wszelkiego rodzaju rzeczy schowane z tyłu w razie niepogody no niestety wymagają osłony. Kolejna szafka zakupiona od Maturi, szafka łazienkowa i generalnie prysznic pod chmurką, w razie czego miska w środku.
Zamiast klapy mamy zamontowaną kamerkę bezprzewodową, która w czasie jazdy robi także jako tylne lusterko i pokazuje, czy przypadkiem ktoś się za nami nie schował. Zawieszenie jest niezależne, oparte na wahaczach oraz miechach pneumatycznych, które możemy dowolnie ustawić według naszych potrzeb, a na postoju możemy sobie wyrównać przyczepkę, jeśli stoimy na jakiejkolwiek nie-, nierówności. Najważniejszy w tym wszystkim wprawdzie pomysł i zamysł przyczepki jest nasz, ale przeliczenie, skonstruowanie i wykonanie powierzyliśmy firmie Campo, która jak widać świetnie wy-, sprawiła się i wykonała to, co właśnie dojechała do Maroka.
Właśnie, jesteśmy w Maroku, czyli przedstawiamy Wam nasz dom na kółkach w terenie, bez ściemy, nie w garażu albo pod wiatką. Jest on rzeczywiście użytkowany i świetnie się sprawdza.